Dzięki BNI Kings rozwijamy wspólne biznesy. Grupa działa już kilkanaście lat.
BNI Kings to również grupa, która robi rzeczy niestandardowe.
Mieliśmy dzisiaj szczególnie ważne spotkanie. Gościliśmy na nim burmistrza miasta i gminy Skawina.
Malowniczy dworek skawiński, piękny park skawiński przyjął dzisiaj przedsiębiorców nie tylko z gminy Skawina, ale również z gmin ościennych. W tle słychać rozmowy networkingowe. Mam nadzieję, że będą one skutkowały wieloma przyjaźniami, jak również kontraktami w biznesie.
To nowatorski i innowacyjny sposób, gdzie wspólnie z urzędami miast i gmin łączymy lokalne biznesy, największe firmy ze stref ekonomicznych z biznesem Krakowa. To jedyne takie miejsce, gdzie w ciągu kilku godzin jesteśmy w stanie poznać 180 właścicieli firm, wybrać tych, którzy są najbliżsi naszej branży, umówić się na spotkania oraz wymienić się doświadczeniami i pomóc sobie w biznesie.
Dla mnie, jako dla burmistrza Niepołomic, gospodarza tego miasta, to ogromny zaszczyt, że mogliśmy gościć dzisiaj grupę ponad 150 przedsiębiorców działających w ramach grupy BNI Kings.
Fantastyczny networking, fantastyczna atmosfera, to przełoży się na pewno na duży, fajny biznes.
Dziękujemy BNI Kings za to, że przyjechali do nas, za to, że zrobili to spotkanie u nas w gminie Skawina. Dziękujemy przedsiębiorcom za to, że się tutaj pojawili.
Cieszę się, że mogliśmy w Niepołomicach gościć tak wielu ważnych przedsiębiorców.
Zachęcamy do uczestniczenia w spotkaniach grupy BNI Kings oraz do nawiązywania wartościowych kontaktów.